Zobaczcie, co się dzieje na niektórych liściach moich pomidorów. Widzicie te takie jasne plamki? Nie wszystkie pomidory takie mam, ale w większości jest albo mniejszy, albo większy stopień tego. W niektórych trzeba się mocniej wpatrzyć, że się ta sprawa pojawia. Teraz akurat kamera tutaj prawie tego nie widzi, ale o tutaj w tych miejscach są już takie początki. Cóż to takiego? Nic innego jak niedobór magnezu. I właśnie dlatego, żeby reszta pomidorka nie cierpiała, albo żeby zapobiec rozpoczęciu się tego w innych pomidorach, które mają się całkiem dobrze. No, ten jeszcze jest całkiem, całkiem. Trzeba zrobić oprysk z magnezu, a dokładnie z siarczanu magnezu. Troszeczkę sobie rozmieszam. I tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz wleję sobie tutaj wodę. Mhm. I porządnie wymieszam. No i już się rozpuściło. Super. Idę pryskać.
Teraz po prostu pryskamy, zwłaszcza od dołu z tym magnezem, ale ja nawet pryskam trochę od góry. Dokładnie każdy krzaczek.